Kierowców to bardzo dobra informacja. Z niecierpliwością czekają na ukończenie inwestycji.
Będzie na pewno spokojniej w mieście, nie? Wszyscy pojadą na obwodnicą, tiry na przykład i będzie spokojniej.
Odciąży tę drogę przez Chorzele, bo to jest makabra w lato jechać to.
Ciężarówki pewnie puszczą przez obwodnicę i to będzie jakieś tam hmm, odciążenie tego ruchu. Bo jednak tak dużo ciężarówek jeździ przez Chorzele.
Budowa obwodnicy Chorzel podzielona była na kilka etapów. Teraz prace weszły w decydującą fazę. Powstaje droga powiatowa od Chorzel do miejscowości Brzeski-Kołaki, gdzie budowany jest most na rzece Orzyc. Koszt budowy sześćdziesięciometrowej jednoprzęsłowej przeprawy to ponad dwanaście milionów złotych.
Most na rzece Orzyc jest jedną z najważniejszych części tej obwodnicy, a obwodnica przez malownicze tereny pozwoli ominąć miasto Chorzele wszystkim podróżującym z Warszawy na Mazury, mieszkańcom powiatu przasnyskiego.
Długość obwodnicy Chorzel to ponad siedem kilometrów. Powstają też drogi, które mają ułatwić pracę rolnikom.
Przy tej obwodnicy budowana jest droga serwisowa, taka techniczna dla lokalnego ruchu. Budowana jest ze względu na to, że obecnie panuje dość duży ruch maszyn rolniczych. Dzięki temu, że ograniczyliśmy ilość wjazdów poprzez budowę tej drogi serwisowej, technicznej, będzie dużo bezpieczniej.
Prace mają zakończyć się pod koniec sierpnia. Potem ruszy procedura odbioru drogi. Kierowcy nową trasą pojadą pod koniec roku. Koszt całej inwestycji to ponad trzydzieści milionów złotych. Ponad sześćdziesiąt procent środków pochodzi z funduszy unijnych, reszta to pieniądze własne.